Cześć, witam, dzień dobry, Silverstacker z tej strony, kanał Srebro dla Zuchwałych. Minął miesiąc od materiału, w którym pokazywałem Wam serię australijskiego orła i wszystkie egzemplarze, które udało mi się uzyskać na tamten moment. Miałem zamówione wydanie na rok 2023 i ta moneta przyszła do mnie niedawno. Zapraszam na odcinek. Cześć, witajcie, witam raz jeszcze serdecznie wszystkich widzów, zarówno nowych, jak i starych. Serdecznie dziękuję Wam za ostatnie subskrypcje, bo sporo z nich wpadło, chociaż tak dokładnie nie wiem czemu, ale tym bardziej bardzo Wam dziękuję. Ja akurat jestem tak średnio zadowolony z tych ostatnich materiałów, ale widać, że mimo wszystko skusiło się wiele osób na to, żeby mimo wszystko zasubskrybować ten kanał, więc tym bardziej bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Zbliżamy się do 4,5 tysiąca subskrybentów na kanale, to już jest znaczna ilość. I naprawdę bardzo Wam dziękuję za ten wynik. Moim marzeniem byłoby osiągnięcie 5000 gdzieś w rejonach właśnie piątych urodzin, czyli początku października na tym kanale. Fajnie by te piątki razem ze sobą współgrały, ale bez żadnych oczywiście nacisków i jakiegoś tutaj żebrania o subskrypcję. Zobaczymy, jak będzie. Jeśli ten poziom uda się w tym roku w ogóle osiągnąć, to myślę, że i tak już będzie to bardzo dobrze, jak na moje możliwości i na moją częstotliwość wypuszczania filmów. Także tym bardziej serdecznie doceniam i bardzo mocno dziękuję za to, że oglądacie kanał i moje nowe filmy. Tak jak mówiłem na wstępie, miesiąc temu praktycznie pojawił się materiał właśnie z tą serią Australijski Orzeł, z jedną z moich najbardziej ulubionych serii, jaką w ogóle kupuję, jaką kiedykolwiek miałem styczność. W tamtym odcinku pokazywałem Wam tą tackę, na której mam monety. Niestety nadal niezbyt mi się to wszystko mieści. Na górze jest te 9 monet, które mam na ten moment. W kolekcji pod spodem mam duble od roku 2018, ale myślę, że skupimy się tutaj na razie na tej górnej części. Jak wspominałem, monetki są już odebrane. Ten orzełek dość fajnie się prezentuje na żywo i już tak dobrze prezentował się również i na zdjęciach, ale tutaj naprawdę ten sposób pokazania, ale także i te techniki i sztuczki, które stosuje tutaj Perth Mint, są naprawdę niesamowite i naprawdę bardzo fajnie pokazują wszelkie detale na tej monecie. Jeśli oczywiście jesteście zaznajomieni z serią, no to wiecie, że sama seria pokazuje tego orła w dość różnych pozycjach. Tak jak widzicie tutaj na górze, Może postaram się to troszeczkę bliżej Wam pokazać. Te na początku wydania z roku 2014 i 2015 również pokazywały całego orła. Potem gdzieś powiedzmy w fazie lądowania. Potem mamy rok 16 i 17, czyli orzełka gdzieś tam na gałęzi, też w pełnej całej okazałości. I te wydania naprawdę są bardzo fajne i dość wysoko podniosły sam ten poziom i myślę, że poprzeczkę dla kolejnych wydań. Późniejsze wydania już troszeczkę zaczęto kombinować. W sumie słusznie, bo trudno, żeby w serii, zwłaszcza gdzie wydaje się dość dużo monet i planuje się wydawać tych monet bardzo dużo, no to już niestety trzeba czegoś nowego szukać. Także mieliśmy w 18 roku taką całą rodzinkę, która może wypadła średnio, może nie. To wszystko zależy oczywiście od gustu. Ale już ten kolejny rok, 2019, to też orzeł w pełnej okazałości i też dość fajnie, myślę, że on wtedy tu wyszedł. Mimo tych takich promieni, może tak troszeczkę, nie wiem, może psujących efekt, może nie, ale ten rok myślę, że był udany. I potem oczywiście mieliśmy też rok 2021 i ta fajna wersja według mnie też naprawdę w takim top 3 tych wszystkich wizerunków myślę, że się znajduje i naprawdę bardzo fajny orzełek. Tego na chwilę odłożę, bo zrobimy porównanie z tym tegorocznym wizerunkiem. No może jakieś podobieństwa są i ten orzełek najnowszy również fajnie się prezentuje. Ale ten 21 rok, myślę, że który pokazuje całą sylwetkę całego orła, to myślę, że był naprawdę bardzo udany i naprawdę bardzo fajny. Więc odłóżmy je. Co do samych monet, no to nie wiem, co wam więcej tutaj mam powiedzieć. Z drugiej strony już ta rocznica 70-lecia panowania królowej Elżbiety, o której już wspominałem miesiąc temu w tym poprzednim odcinku, to też się fajnie prezentuje. No i też ostatnie informacje na temat planowanej koronacji nowego króla Anglii, więc te wizerunki już jest to końcówka po koronacji. Myślę, że długo nie będzie trzeba czekać, aż praktycznie na wszystkich monetach zacznie pokazywać się nowy monarcha brytyjski i królowej po prostu już nie będziemy oglądać. Niektórzy narzekali na tą królową, że ona jest za długo. No cóż zrobić, tyle lat panowała, więc na tych monetach miała prawo być tam wszystkich, które uznawały jej panowanie i miały obowiązek, że tak powiem, umieścić właśnie monarchę na tej wersji, na tej stronie monety, więc będziemy mieli zmiany. Już chyba pierwsze projekty były pokazywane, więc trudno tutaj oceniać, czy to będzie lepsze, czy gorsze, po prostu będzie nowy wizerunek, nowy król na monecie, więc do tego myślę, że się szybko przyzwyczaimy i przestaniemy jakoś szczególnie na to zwracać uwagę. Najważniejsze na tych wszystkich monetach, niezależnie czy tej serii, czy następnych, to jest ta strona i zawsze na tych wizerunkach będziemy się w głównej mierze po prostu skupiać. Co do samych zakupów, to monet premium tak naprawdę to niewiele przyszło. Pokazywałem Wam 10-uncjową kukaburę, którą kupiłem zaraz na początku roku i tak naprawdę orzeł był kolejnym moim zakupem. Mam jeszcze jedno zamówienie, czyli rusałkę, którą mam nadzieję, że Wam jakoś niedługo pokażę, jak tylko się oczywiście ona pojawi w sprzedaży i u dealerów. I może wtedy będzie okazja powiedzieć coś o tej rusałce, troszeczkę więcej może niż na innych kanałach usłyszycie, ale zobaczymy, jak to będzie, gdy tylko moneta się pojawi i naprawdę będzie coś tam sobą reprezentować, a po zdjęciach wyglądało i po tych filmikach promocyjnych, że może być to fajna moneta. To zobaczymy, czy powstanie materiał i wtedy podzielę się z Wami swoimi uwagami na ten temat. Ale mimo to w tym roku 2023 już sporo uncji zostało kupione jak na moje warunki, bo naprawdę przyszło bardzo dużo bulionu. Z czym to było związane, to myślę, że niedługo będzie okazja opowiedzieć, więc na razie się nie będziemy zagłębiać. Ale obecnie nie mamy jeszcze połowy roku, a już mam ponad 50 uncji zakupionych, więc i to patrząc na ostatnie ceny, myślę, że dość dobrych cenach, więc tym bardziej te zakupy cieszą. I to, że stack się tak dość gwałtownie i nagle zaczął rozrastać właśnie w ostatnich tygodniach. Jeśli są okazje, to trzeba je po prostu wykorzystywać. Ale wracając do naszych orzełków, możemy teraz już oficjalnie przy wszystkich, przy świadkach uzupełnić 10. pozycję na tej tacce, 10. wydanie orła australijskiego. Tutaj dorzucimy dubelka z tej strony. Jak nie wiecie, jak położyć monetę, to tam jest to magiczne P oznaczające mennicę i można sobie po prostu na podstawie tego P pozycjonować, w którą stronę moneta powinna być skierowana. Tak wygląda te 10 monet. Myślę, że naprawdę bardzo fajna seria. Jeśli ktoś się jeszcze do niej nie przekonał, to być może się przekona kiedyś. Ale może nie porównywałbym orła do kukabury czy koali, bo to jest troszeczkę inny kaliber, mi się wydaje.
Przede wszystkim ta seria ma ograniczony nakład do 50 tysięcy, powiedzmy, w tych ostatnich latach. Zresztą o tym mówiłem wcześniej, więc nie będę się teraz powtarzał. Ale naprawdę z tych wydań, które się pojawiły ostatnio, mimo wszystko ten orzeł naprawdę trzyma dość wysoki poziom, jeśli chodzi o całą serię i o wizerunki, które przedstawia i to oczywiście, co oferuje kolekcjonerom na tych monetach, więc myślę, że to jak najbardziej jest seria godna uwagi. Nie wiem, czy te serie, które wyszły ostatnio, jak Quokka czy Wombat, będą w stanie kiedykolwiek, no może nie mówmy tak mocno i tak ostro, bo są to młodsze przede wszystkim serie i one mają naprawdę czas na to, żeby pokazać kilka fajnych wizerunków, ale myślę, że mimo wszystko będą miały naprawdę ciężką przeprawę, by do tego orła australijskiego nawiązać. I myślę, że to wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeśli jesteście fanami tej serii, to pochwalcie się w komentarzach, napiszcie, czy macie komplet. Ja oczywiście zachęcam, jeśli nie widzieliście poprzednich materiałów, do tego, żeby nadrobić te zaległości i będę bardzo zobowiązany. I wielkie dzięki za to. Zapraszam oczywiście na następny materiał, który myślę, że może nie za tydzień, ale za 2 tygodnie powinien pojawić się na pewno. Więc już dzisiaj serdecznie na niego zapraszam, a za dzisiejszą uwagę naprawdę bardzo dziękuję i do usłyszenia niedługo, mam nadzieję. Trzymajcie się, cześć.